Shalom Aleichem! Jesteście tam? No przecież wiem, że jesteście. W tym tygodniu mam niesamowity fragment Torah do nauki, obgadania i studiowania. W jednym małym fragmencie zawarte jest tyle treści, że można by o tym całą książkę napisać. Będzie dzisiaj o głębszych naukach i ten odcinek będzie chyba z kategorii raczej dla bardziej zaawansowanych. Co oczywiście nie znaczy, że ci mniej zaawansowani nie znajdą tu czegoś dla siebie. To bardzo rodzinny fragment Torah. Będzie o snach, małżeństwie, intrydze i o in vitro, które jest chyba jednym z największych błogosławieństw prosto od samego Boga. Co, zaciekawiło was nagle? No to jedziemy. Dla tych, którzy nie wiedzą, o czym opowiada ten fragment Torah, ściągawka w postaci streszczenia. Jakow opuszcza miasto Berszewa i wyrusza do Haran. Po drodze natyka się na tajemnicze miejsce, w którym postanawia spędzić noc. Zasypia i ma dziwny sen. Śni mu się drabina łącząca niebo z ziemią. Drabina, po której wchodzą i schodzą anioły. Pojawia się Haszem i informuje go, że ziemia, na której leży, zostanie dana jego potomkom. Jakow rano budzi się i kamień, który służył mu za poduszkę, ustanawia ołtarzem i monumentem, miejscem pamięci. Zaprzysięga, że zostanie tu zrobiony dom Boga kiedyś w przyszłości. W Haran Jakow mieszka i pracuje dla swojego wuja o imieniu Laban, gdzie zajmuje się wypasaniem owiec. Laban zgadza się dać mu za żonę w zamian za 7 lat pracy młodszą córkę o imieniu Rachel, którą Jakow kocha. Wuj jednak postanawia zagrać sobie na uczuciach Jakowa i zamiast Rachel Jakow żeni się ze starszą córką wuja, która ma na imię Lea. Jakow odkrywa podmianę rano, dopiero po fakcie, jak już są mężem i żoną. Jak to możliwe? Panna młoda w tradycji żydowskiej ma zakrytą twarz w czasie ślubu, bo biorąc ją za żonę, tym właśnie pokazujemy, że nie żenimy się z powodu jej fizycznych atutów, a z powodu wartości, jakie reprezentuje i według jakich wartości żyje. Tradycja zakrytej twarzy panny młodej w czasie ślubu przetrwała do dzisiaj. Jakow jednak się upiera, żeby Rachel, jego miłość, została jego żoną. I w zamian za dodatkowe 7 lat pracy, tydzień po pierwszym ślubie znowu mamy imprezę weselną. Rachel zostaje drugą żoną Jakowa. Mazal tov, mazal tov. Lea nie była chyba taka najgorsza jednak, bo rodzi mu 6 synów i jedną córkę. Czyli coś tam musieli jednak działać, się domyślam. Rachel, mimo wszystkich działań i starań, niestety w ciąży nie zachodzi, więc daje Jakowowi swoją służącą o imieniu Bila, żeby to ta właśnie urodziła mu dzieci w jej imieniu.
Jak to działa? Nie pytajcie, bo nie mam pojęcia. Bila rodzi dwóch synów dla Jakowa w zastępie Rachel. Jej starsza siostra wykonuje podobny ruch i daje swoją służącą za żonę dla Jakowa, która rodzi mu kolejne dzieci w liczbie dwóch synów. Jak wszyscy wiemy, prawdziwa miłość zawsze zwycięża wszystko. Prawdziwa miłość Jakowa Rachel modli się gorąco do Hashem. Prosi Boga, żeby pozwolił jej zajść w ciążę i proszę bardzo. Rachel rodzi Józefa. Tylko żebyście nie pomyśleli, że tu jakieś naciągane niepokalanie poczęcie się zdarzyło. Ojcem najmłodszego syna jest jak najbardziej Jakow. Przygody Jakowa w Haran do tego momentu trwają już 14 lat. Jakow postanawia wrócić do swojego domu i chce opuścić wuja, który to oferuje mu owce jako zapłatę za pracę. Jakow, mimo ciągłych prób oszustwa ze strony wuja, radzi sobie bardzo dobrze i nic mu nie brakuje. Po 6 latach Jakow ucieka w sekrecie z Haran z obawy przed tym, że wuj i jednocześnie teść w jednej osobie przecież uniemożliwi mu opuszczenie Haran z rodziną i majątkiem, na który tak ciężko przecież pracował. Laban ściga Jakowa, ale w śnie Hashem ostrzega go przed krzywdzeniem Jakowa. Laban i Jakow zawierają pakt na górze Galed. Jeszcze na znak tej umowy usypują stos kamieni i Jakow udaje się do naszej ukochanej Ziemi Świętej, gdzie spotykają go aniołowie. I tutaj nasz fragment się już kończy. Co będzie w następnym odcinku? Będzie mistycyzm, intryga, miłość i nienawiść, czyli wszystko to, co nakręca licznik wyświetleń każdego filmu. Więc liczę na was, bo oglądalność niestety słabo, słabo tej serii. Jeden z największych mistrzów chasydzkich, Gerer Rebbe, znany pod pseudonimem Sfas Emes, zauważył, że Jakow był bardzo krytyczny wobec pasterzy, którzy nie starali się ruszyć kamienia zakrywającego studnię. Nie potrafi zrozumieć, dlaczego nie starają się bardziej. Przecież trzeba było napoić zwierzęta. Jakow nie przyjął do wiadomości, że kamień jest za ciężki, że już pasterze podjęli próby. Próby, które nie dały rezultatu. I teraz już po prostu nie chcą go ruszać, bo wiedzą, że nie dają rady. Sam jednym ruchem natomiast odsuwa kamień. Odsuwa kamień, którego wcześniej nie mogło odsunąć kilku pasterzy połączonymi siłami. Czy to ptak? Czy to samolot? Nie! To nie jest też Superman. Zapewniam was, kierując się naukami Gerer Rebbe. Więc co? Cud? Nadprzyrodzona siła? Nic z tych rzeczy.
To po prostu Jakow. To po prostu zwykły facet. Zwykły facet, który się nie poddał. Gerer Rebbe uczy nas, że nie mamy prawa się poddawać w naszych zamiarach i naszych wysiłkach dotarcia do jakiegoś celu. Przy kolejnych niepowodzeniach powinniśmy nadal próbować, nie poddawać się. Tak naprawdę niby nic rewolucyjnego Rebbe nie odkrył. Jednak odpowiedź na pytanie, dlaczego mamy się nie poddawać, gdzie są argumenty, jest już dość zaskakująca. W przypadku Jakowa pasterze tak naprawdę ruszyli kamień i to mocno. Przesunęli go tak mocno, że później wystarczył zaledwie jeden mały ruch ręką zwykłego człowieka. Nie cuda, nie nadprzyrodzone siły, nie Superman. Wystarczyło, żeby pasterze się nie poddali i podjęli zaledwie jeszcze jedną próbę i przesunęliby kamień, odsłoniliby studnię. Niestety, poddali się i przegrali. Nie mamy prawa się poddawać, bo nie wiemy tak naprawdę jak daleko, albo może jak blisko naszego celu jesteśmy. Dlatego nigdy, ale to nigdy nie powinniśmy się poddawać. Naprawdę warto walczyć i próbować. Wszyscy zapewne czekają na jakieś tłumaczenie snu o drabinie, który pojawia się w tej parszy. Jak każdy, kto choć trochę się interesuje tematem, każdy chce usłyszeć o tym śnie. Każdy chce tłumaczenia snu. Każdy chce usłyszeć. A jaką wersję ty nam opowiesz? Niestety cała nauka na temat tego fragmentu Torah, na temat snu, jest szalenie rozległa, więc nie jestem w stanie wam wszystkiego opowiedzieć, ale bardzo bym chciał. Jest tam dużo zakamarków, dużo detali, dużo kabały, no ale oczywiście coś znajdę, żeby wam na ten temat opowiedzieć. Simcha Lew, jeden z rabinów dynastii Ger, bo jakże inaczej. Chyba się nie spodziewaliście nauk rabinów innych dynastii chasydzkich, prawda? No tylko żartuję. Inne perły chasydyzmu też wam czasem podrzucę, ale że ja uczę się chasydyzmu Ger tylko i wyłącznie, to siłą rzeczy najwięcej znam nauk moich cadyków. Simcha Lew, Gerer Rebbe, uczy nas, że drabina stoi na ziemi, bo reprezentuje nas i naszą duszę. Góra drabiny sięga nieba. Według Simchy Bunena, bo tak się naprawdę nazywał Simcha Lew, mamy ogromny wpływ na to, co się dzieje w niebie. Jakow na drabinie we śnie widzi schodzące i wchodzące anioły. Ruch tych aniołów według nauk rabina Ger zależy od nas i tego, co robimy w życiu. Kabała nas uczy, Taka prawdziwa kabała, a nie ta obwiązana czerwonymi nitkami, których to czerwonych nitek znaczenia noszący je zapewne nawet nie znają. Albo wiedzą coś tam i tylko myślą, że to o to chodzi. Mówię wam, zapewniam was, nie o to chodzi. No więc w tym temacie Kabała uczy, co później rozwinął Baal Shem Tov, że my i tylko my jesteśmy odpowiedzialni za te anioły, które pojawiają się w śnie Jakowa, za te anioły, które schodzą z nieba i wchodzą do nieba po drabinie. Odpowiedzialni jesteśmy za nie, bo według Baal Shem Towa to my je tworzymy. Baal Shem Tov, założyciel chasydyzmu, uczył, że Żydzi w Torah są porównywani do gwiazd na niebie, bo naszymi czynami, naszymi wykonywanymi mitzvos tworzymy anioły. Naszymi czynami budujemy duchowy świat, wręcz całe wszechświaty. Tak, tak, Kabała mówi, że mamy wiele wszechświatów i są one połączone czerwoną nitką. No oczywiście, że żartuję z tą nitką, ale nie żartuję z tym, że tworzymy różne wszechświaty i że Kabała uczy o tym, że istnieją różne wszechświaty, nie tylko ten jeden, w którym my żyjemy. I my jesteśmy w stanie naszym zachowaniem tworzyć wszechświaty. Energia, która płynie z naszego zachowania, jest w stanie tworzyć wszechświaty. Dlatego właśnie musimy uważać na to, co robimy i jak robimy, bo jesteśmy odpowiedzialni za te stworzone wszechświaty. Kiedyś zostaniemy rozliczeni za stworzenie tych wszechświatów. Dzisiaj w odcinku trzymamy się trochę głębszych nauk i trochę więcej kabały. Chociaż proszę rozróżnić naukę kabały od tego, co ja uprawiam, od opowiadania o kabale. Ja nie uczę kabały. Kabały nie da się uczyć przez internet. Nie da się uczyć bez poznania podstaw judaizmu. Opowiem wam o chyba jednej z moich ulubionych nauk kabalistycznych dzisiaj. Chcieliście prawdziwego chasydyzmu, tak? To nie będę się powstrzymywał przecież. Chcę dać wam pokazać, jak głęboka jest nauka Torah. Tak więc proszę bardzo, autentyczna nauka z jednego z najważniejszych dzieł kabalistycznych, z księgi Noam Elimelech, księgi napisanej przez samego mistrza, rabina Elimelecha z Leżajska. Jest to coś tak głębokiego i kabalistycznego, że wszystkie czerwone nitki pękają i ze wstydem spadają z nadgarstków. Raz to z lewych, raz to z prawych, bo centrum kabalistyczne i ich pseudokabaliści do dzisiaj nie mają pewności, na którym nadgarstku mistyka żydowska uczy nosić te czerwone nitki.
Kabała jest fascynująca, ale jest też trudna. Nie uczy o czerwonych nitkach. Uczy, jak coś otrzymywać, a nie brać. Bo kiedy coś od kogoś dostajemy, to jesteśmy w związku z tą osobą. Istnieje jakaś więź między nami a tym, kto nam coś daje. Jeśli coś bierzemy za to, to po prostu jesteśmy sami. Jesteśmy w tym osamotnieni. W tym braniu jesteśmy osamotnieni. Oczywiście na ten temat więcej mówię w długim i szczegółowym podcaście o kabale. No ale teraz do tej nauki, o której wam wspomniałem. Jak już wcześniej mówiłem, w nauce Gerer Rebbe Simchy Bunena nasze działania na ziemi mają ogromny wpływ na to, co się dzieje w niebie. W Miszna Pirkei Avois widzimy, że tworzymy anioły. Dokładnie mówiąc, że nasze dobre działanie tworzy dobre anioły, które nas chronią i bronią, ale też nasze złe działania na ziemi tworzą anioły. Niestety te złe anioły kiedyś wezmą udział w naszym sądzie niebiańskim w charakterze oskarżycieli. Albo może powinienem powiedzieć pomocników jednego wielkiego oskarżyciela, jakim jest szatan. Rabin Elimelech uczy nas, że nasze dobre uczynki idą w górę, a schodzą w dół w postaci aniołów. I tym samym schodząc w dół, przebijają serca cadyków, dając im tym samym niewytłumaczalną mistyczną siłę, co dodaje im dodatkową sferę, dodatkowy wymiar ich świętobliwości, ich wyjątkowości. W taki sposób my, chasydzi, widzimy mistyczny stan dewejkos, czyli połączenia cadyka z nami, naszymi czynami i samym Bogiem przede wszystkim. Kabała mówi nam, jak my tworzymy te anioły. I jest to kolejny element super trudnej kabały, ale zaryzykuję to opisać w prosty sposób. W Gemura, w traktacie Chulin, mamy napisane, że rabin Pinchas ben Jair powiedział do Rebi, parafrazując, wszyscy Żydzi bez wyjątku są święci. I mamy na to przykład. Mamy tych, którzy chcą dać datek charytatywny, ale nie mają pieniędzy, żeby dać ten datek, oraz są także ci, którzy mają pieniądze, ale nie chcą dać na cele charytatywne. Ów opis świętobliwości Żydów jest co najmniej zastanawiający. Co najmniej. Rabin Elimelech długo się zastanawiał nad tym jakże trudnym opisem. Logiczne jest to, że jak ktoś chciałby dać, a nie ma, to można go oczywiście nazwać świętym. Albo po prostu dobrym, tak? Jak ktoś za to ma, a nie chce dać, to gdzie tu świętość i jakikolwiek pozytywny oddźwięk? Część Talmudu, komentarze, które nazywają się Tosafois, uczą, że tacy ludzie też dadzą datek charytatywny, jeśli ich lekko przyciśniemy. Jest to jednak tak głębokie i enigmatyczne, że nawet wielki rabin Elimelech miał problem ze zrozumieniem tego dziwnego stanu rzeczy.
Rozmyślał nad tym, zastanawiał się i nie mógł zrozumieć, dlaczego udział w tworzeniu aniołu może mieć ktoś, kto ma pieniądze, a nie chce dać datku charytatywnego. Jaki w tym sens? Aż pewnego razu dostał odpowiedź prosto z nieba. W całej tej sytuacji tworzenia anioła świętość i dobroć ujawnia się w miłości Hashem do wszystkich Żydów. Każda micwa, każde działanie, a nawet intencja, jak mówi Talmud w traktacie Berochos 6a, tworzą anioła. Anioły mają ciało i duszę. Specyficzną duszę i specyficzne ciało, zupełnie na innym poziomie niż ludzkie rozumienie ciała i duszy. Ci, którzy nie mają, a chcieliby dać datek charytatywny, tworzą swoimi intencjami duszę anioła, bo za ich sytuacją jest intencja, ale nie ma działania. Natomiast ci, którzy mają i dadzą tylko, jak ich trochę przyciśniemy, czy delikatnie mówiąc trochę ich zawstydzimy, tworzą ciało anioła, bo w ich sytuacji jest działanie, ale nie ma za to intencji. W ten sposób dwóch Żydów może stworzyć pełnego anioła. Nie ma lepszych i gorszych. Każdy może coś dołożyć do istnienia tego świata. Mam nadzieję, że się nie rozpędziłem w tym odcinku i nie wszedłem za głęboko w zakamarki Torah. W następnych odcinkach będzie łatwiej i prościej. Tym razem chciałem jednak wam pokazać trochę autentyczności tego, czego się uczę ja w zasadzie każdego dnia. Tak wygląda w zasadzie codzienna nauka chasydyzmu. W trochę okrojonej formie oczywiście, dla prostszego przekazu. W tym odcinku to jeszcze nie wszystko. Na sam koniec zostawiłem to, na co wszyscy czekali. W tym tygodniu mamy bardzo rodzinną parszę, więc trochę o in vitro oraz tym, jak ważna jest rodzina. Jest to jedna z tych części Torah, która wywołuje wybuch myśli. Na początku parszy czytamy, że Jakow spotyka anioły i jest zaskoczony, zafascynowany ich widokiem, przejęty, trochę onieśmielony. Natomiast na końcu fragmentu, kiedy Jakow opuszcza dom swojego teścia Lawana, czytamy, że anioły spotykają Jakowa i są zaskoczone, zafascynowane jego widokiem. Podobnie jak Jakow był na początku całej historii, więc co takiego się wydarzyło, że role się odwróciły? Co sprawiło, że na początku Jakow dziwi się aniołom i je podziwia, a na końcu to aniołowie dziwią się Jakowa i go podziwiają? Rabin Hirsch uczy nas, że pomiędzy tymi dwoma spotkaniami Jakow założył rodzinę, Stał się ojcem. To właśnie to tak zaimponowało aniołom. To właśnie sprawiło, że byli zafascynowani widokiem tak wspaniałego właśnie człowieka. Ten fragment uczy nas, że nie ma nic, ale to nic ważniejszego niż rodzina. W oczach Hashem rodzina jest największą wartością. Jest niczym nowy wymiar świętości i perfekcji. Rodzina jest czymś tak wspaniałym, że nawet aniołowie zaczęli się dziwić i podziwiać Jakowa, który wtedy już miał rodzinę. Wiem, wiem, czekaliście i pewnie większość tylko po to włączyła ten podcast. Co w temacie in vitro mówi judaizm? Te dzieci z próbówki, a raczej ze szkła, żeby być dokładnym, to są naznaczone czy nie? Bez żartów, bo to super poważna sprawa. Myślenie tego typu jest idiotyzmem specjalnej kategorii. Jest tak głupie, że nie potrafię na to znaleźć słów, żeby opisać skali tej głupoty, wypowiadania takich dziwactw, takich bzdur, pseudonaukowego bełkotu. W tym tygodniu w Parszy czytamy, że Rachel mówi do Jakowa: daj mi dziecko, inaczej jestem martwa. Tojra uczy nas, że rozmnażanie jest jedną z najważniejszych, jak nie najważniejszą micwą, jaką dał nam Bóg. Każdy mężczyzna Żyd ma obowiązek stać się ojcem dla córki i syna. Wbrew tego, co wielu się domyśla, in vitro w judaizmie nie tylko jest dozwolone, ale wręcz staje się nakazem prosto z Tojra, jeśli naturalne metody zapłodnienia nie dają rezultatu. In vitro jest w 100% zgodne z prawem żydowskim. Małżeństwo musi zrobić wszystko, co się da, z włączeniem wszystkich możliwych metod medycznych, żeby stać się rodzicami. Dusza ludzka zstępuje do ciała po 40 dniach od zapłodnienia. Dlatego diagnostyka genetyczna czy próby z wielu zarodków są jak najbardziej dozwolone w judaizmie. W przypadku in vitro dozwolone jest zrobienie wszelkich badań i zabiegów, które zwiększą szanse na rozwój zarodka. Większość społeczności oraz dynastii chasydzkich ma mniej lub więcej wytycznych regulujących cały proces. Jedni mają pewne restrykcje, inni nie, ale samo założenie in vitro jest w każdym przypadku jak najbardziej zgodne, a wręcz wymagane przez Tojra w przypadku problemów z płodnością. Istnieje nawet opinia jednego z wielkich rabinów, wielkich znawców prawa żydowskiego, która mówi, że jeśli chodzi o zapłodnienie pozaustrojowe, to można użyć nawet nasienia osoby nieżydowskiej do zapłodnienia komórki jajowej kobiety Żydówki, tylko po to, żeby mogła stać się matką, bo nie ma większego cudu niż dać życie. Dlatego jak najbardziej in vitro jest dozwolone, zalecane, A nawet bardzo mocno zalecane, jeśli chas veszulom istnieją problemy z płodnością. Medycyna, powtórzę to po raz kolejny, to najważniejsza z nauk i my mamy wręcz obowiązek z niej korzystać, bo jak mówi Torah, wybierz życie, żeby żyć. Na koniec mam oczywiście pytanie do odcinka. Muszę wam przyznać, że często mnie zaskakujecie z tymi szybkimi odpowiedziami na pytania. Odnajdujecie naprawdę poprawne odpowiedzi bardzo szybko. Dlatego w tym odcinku będzie więcej pytań niż zawsze. Pierwsze pytanie. Jaka tradycja praktykowana w czasie święta Tisha B'Av pochodzi z fragmentu tego, o którym dzisiaj opowiadałem, czyli z Parszy Vayetzei? Drugie pytanie to który z synów Jakowa żył najdłużej i ile, a który najkrócej i ile? Trzecie pytanie to skąd Jakow wziął kamień, który podłożył pod głowę, kiedy dotarł do miejsca, w którym spał? Czekam na wasze odpowiedzi. Szukanie ich, mam nadzieję, sprawi wam dużo przyjemności. Tutaj kończy się siódmy odcinek Torah po chasydzku na słodko, z humorem i konkretnie. Chyba trochę trudny odcinek, trochę odcinek, który jest wyzwaniem intelektualnym, ale mam nadzieję, że jakoś to ciekawie wam opowiedziałem. Następnym razem postaram się mówić o prostszych rzeczach, żeby było łatwiej i przyjemniej słuchać. Dziękuję wam wszystkim za uwagę. Dziękuję, że słuchacie, dziękuję, że subskrybujecie kanał. Nie zapomnijcie dołączyć do naszej grupy na Facebooku, której namiary znajdziecie w opisie odcinka. Jeśli macie pytania, piszcie na e-mail, komentujcie w komentarzach. Bezrat Hashem, do następnego razu. Lachaim!